Cześć, czołem, witam was serdecznie w kolejnej części z gry Mass Effect trzy trybu multiplayer. Prezentacja kolejnej postaci. Tym razem jest to... O, znowu jakiś mały bóg. Tym razem jest to yy, prezentacja postaci Salar... Asarskiej, Asariańskiej, Asariańskiego szturmowca. No, Asarian. Co ja gadam? Szturmowiec Asari. O, tak może będzie najprościej. Jest to no, moja nowa postać, znaczy może nie tyle nowa, już od jakiegoś czasu ją posiadam, ale rzadko nią grywam. Yy, bardzo fajne umiejętności, zacząłem nią grać trochę ostatnio. I powiem szczerze, bardzo, bardzo fajnie mi się nią gra. Yy, to jest wyzwanie srebrne, przeciwnikiem jest Cerberus. Yy, dlatego zacząłem nagrywać od drugiej już fali, po to, aby, aby... Dlatego ostrzegam, że możliwe, że zakończy się to wcześniej, nie dojdziemy do końca. Z tego względu, że ja mam postać na piętnastym poziomie i nie mam zbyt wielu dodatków do broni ani do, do pancerzy. Mam moduł spilarny, spi, spiralny, co prawda do, do tej, w tej części, znaczy w tej rozgrzewce akurat teraz założony, ale nie mam nic, żadnych dodatków do broni. Mam pełno dodatków do strzelb, do karabinów snajperskich, a niestety do broni, to jak mówiłem, nie mam. O, tutaj mnie gdzieś od tyłu atakuje. Postać bardzo, bardzo fajna, bardzo sympatyczna. Ja lubię takie postacie, które mi się fajnie steruje. Mam przykładowo e, też turiańskiego szturmowca albo turiańskiego żołnierza, już nie pamiętam dokładnie. I powiem szczerze, ciężko mi się nim steruje. Mam go co prawda już na dwudziestym poziomie. Chciałem nagrać nieraz filmik, ale źle mi się nim steruje. Na pewno go zaprezentuję wam. Ale wracając do Asari szturmowca. Umiejętności, jakie ma ta postać, to jest, jak widać, szarża biotyczna.
Zastój. Oj, właśnie chciałem zaprezentować, ale nie w taki sposób. To jest właśnie zastój. Bardzo fajna umiejętność. Do tego jeszcze jest granat podnoszący. Bardzo fajnie mi się tą postacią gra. Tutaj jak widać zamiast standardowego uderzenia z pięści, tak jak to mają niektóre postacie, ona ma właśnie, o, taką falę uderzeniową. To mnie atakują z dwóch stron. Tu jest jeszcze Nemesis. Dobre jest to na Nemesis właśnie. Ten zastój. Bo ją zatrzymuje i nie może strzelać. Tak jak inne postacie. No na te większe oczywiście to nie działa. Jak Brutale na przykład ze żniwiarzy. Czy na Atlasa. Choć nie mam tego rozwiniętego na, do, do końca. Na najwyższym poziomie, także może jest troszkę inaczej. Troszkę jest drażniące to, że potem właśnie o, stróż bez tarczy. Jak mi przykro. A miałem użyć tutaj zastoju. Na Nemesis to jest najlepsze. Lubię takie postacie właśnie, tak jak już mówiłem, drobne, którymi łatwo się można sterować. Nie są ociężałe. Szybko się poruszają. Nie wiem, jak to będzie z Kroganinem. Mam jednego Kroganina odkrytego, yy, bodajże żołnierza. Ja tam w poprzednim filmiku mówiłem, że go użyję, że go zaprezentuję w którejś części, ale w którymś filmiku no, na pewno go zaprezentuję. Mam plan, zaplanowane prezentować wszystkie postacie, te, które się odkrywa, nie te, które są dostępne od początku, bo to by było trochę bez sensu. Te, które odkrywam, może z tych, co są dostępne od początku, te ciekawsze postacie. Oj, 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 chowaj się, źle, źle to zrobiłem.
Dobra, nie ma co się paprać. Mam nadzieję, że później oni będą korzystać z wyrzutni rakietowych, gdy będziemy atakować, gdy atak-, zaatakują nas inni, inne atlasy, bo to na pewno będzie w następnej którejś fali będzie dwóch atlasów. Z broni korzystam praktycznie z tej samej, co w większości charakterów, przy większości postaci, czyli z Paestona, Paeston, Paeston, nie wiem no, jak to się dokładnie nazywa, no ale wiadomo, o co chodzi. Ło, Atlas jeszcze jeden. No, dopiero co o tym mówiłem. Wracając do tej broni, bardzo mi się ona podoba, z tego względu, że ma bardzo dużą pojemność magazynek oraz bardzo dużą szybkostrzelność. Nie ma może dużej mocy zniszczenia, ale na pewno, ale na pewno ta szybkostrzelność i pojemność magazynka jest bardzo przydatna. To musimy zlikwidować cele. Niestety zastój na, straż, na stróża nie działa. Aj, nacisnąłem sobie wcześniej niż... No, załatwiaj go. Jest, udało się. To jest ważne, żeby zlikwidować te ceny, cele jak najszybciej. Czasami właśnie drażni mnie to. Aj, dostałem teraz od kogoś. Aj, granatu nie zauważyłem. <clears throat> Bardzo ważne jest to, żeby właśnie te cele jak najszybciej likwidować. Z tego względu, że tu chodzi później o ilość zdobytych kredytów.
Chyba zginę teraz, bo tutaj jest właśnie granat. Nie zdążyłem uciec. Mam nadzieję, że mnie chłopaki podniosą. <coughs> Że naprawdę moim zdaniem, znaczy moim zdaniem, tak się powinno w ogóle robić, żeby jak najszybciej... A chciałbyś, chciałbyś. O, o. Mówiłem coś o amunicji, że mam duży, dużą pojemność, ale tu jak widać wszystko straciłem, ale jak to się mówi, no. Game. Tego trzeba zatrzymać, żeby czasem zaraz nie, nie rozstawił wieżyczki. To nie miało być to. Aj. Dałem się teraz załatwić w wieżyczce. Bardzo drażniące potrafią być te wieżyczki. O, udało się. Trochę ryzyko było, że zginę, ale udało się na szczęście. Już kolejna fala się zaczęła. O, ducha mi się udało zatrzymać. Nawet nie wiedziałem, że ducha się też będzie dało zatrzymać. Jak widać, nie za każdym razem się da. Gdzie ten skubaniec? No, nareszcie udało się. Czekaj, granat, granat, granat. Co to było, nie wiem teraz. Muszę się schować, nie zdążyłem się schować. Wiedziałem, że się nie zdążę schować. Dobra, na razie nie będę używał mediżelu, żeby... Został mi tylko jeden, ale chyba będę musiał użyć. Nie w niego to miało być, miało być w Nemezis. Aj. Dobra, lecimy tam do chłopaków, bo aż dwóch padło. No to nie, nie wróży nic dobrego.
Aj, nie zdążyłem uciec. Inżynier. Inżynierów trzeba tępić od razu, bo później jak te wieżyczki roz, rozstawią, to jest masakra. Dobra, zupełnie sobie tak. Teraz już większość, większość, yy, większość fal rozgrywam na srebrze, ewentualnie czasem na złocie, jak mam postać na dwudziestym poziomie i do tego jeszcze trafią się dobre dodatki do broni, do pancerza i tak, i tak dalej, do amunicji, ale też nawet początkowe z początku, bo przeważnie jak już się dostaje teraz nową postać, to ona już jest na którymś poziomie, bo to nie jest tak, że każda osobna postać z danej klasy ma inny poziom, tylko z tego co zauważyłem, tam sprawy jeszcze idą. Cała grupa charakterów, czyli na przykład ze szturmowców, jak jednego rozwiniemy na dwudziesty poziom, to również reszta postaci z pakietu tych charakterów z tej klasy, czyli na przykład ze szturmowca, czy z, z innych, a ma również dwudziesty poziom. Z tego co zauważyłem. Nie jestem pewny na sto procent, ale tak mi się wydaje. Jeżeli się mylę, to mnie możecie... Nie, to miało być. Miałem granatem w niego rzucić. Przeleciałem chyba przez gościa teraz. Gdzie są następni? A i dostaję tutaj z tyłu od kogoś. Muszę się na chwilę schować. Ten załatwiony. Nie wiem, czy ten duch też padł. Też padł chyba. O, wszyscy załatwieni. Dobra. Która to była fala? Ósma. Czy teraz będzie dziewiąta? No to blisko końca nawet. Ale czym więcej tych fal, czym starsza fala, tym będzie trudniej. To jednak nie jest walka o brąz. Tam z tego co zauważyłem, nie licząc pierwszych, może dwóch. Chciałeś rozłożyć tą wieżyczkę, chciałbyś, ale chyba mu się jednak udało. Ale chyba ją rozwaliłem.
Dobra, idźmy tam, tam gdzie chłopaki padają. Gdzie chyba... O nie, dobrze. Trzeba ich popodnosić. Aj, teraz ja padłem szybko. Przez cholernego ducha. Oj, teraz mnie załatwił. O, to ja odpadam. Zostało tylko dwóch. Czyli tak jak mówiłem, chyba fali nie dokończymy. Całej, całej rozgrywki chyba nie dokończymy. Nie zwróciłem uwagi, że tam jest dół. Myślałem, że tylko wieżyczka tam go załatwiła. A tu niestety taki pech. No cóż, zdarza się. Mam nadzieję, że chłopakom się powiedzie. O, został jeden. E, dwóch jest. To jest dziewiąta fala, tak? Dziewiąta. Ale że przydałoby się, szkoda by było stracić taką rozgrywkę, gdzie już dosyć daleko doszliśmy. Rozwalcie te wieżyczki, to jest najważniejsze, bo one potrafią naprawdę uprzykrzyć życie. No na adepta, jak widzę. No chłopaki sobie nawet radzą, mam nadzieję, jeżeli ich nie, nie zajdzie nikt od tyłu, to powinni sobie poradzić. Mam taką nadzieję chociaż. Mamy Drella adepta. Tego, którego prezentowałem wam w ostatniej części. Że czekamy, czekamy. Mam nadzieję, że im się uda, bo to naprawdę szkoda, jak już do, dochodzimy do takiego momentu, to jest naprawdę no, szkoda, że żeby to zaprzepaścić, bo tutaj dużo kredytów nam ucieknie, punktów doświadczenia. Chociaż punkty doświadczenia takie najważniejsze nie są, bo punkty doświadczenia dosyć, dosyć łatwo zdobyć. Kolego, idź w tamtą stronę, właśnie tam, gdzie jest twój drugi kolega. Rozwalcie tego inżyniera, bo rozstawia już. No, udało mi się rozstawić wieżyczkę. Mam jeszcze duch do tego. No, udało się, ale na tego ducha muszę uważać. Inżyniera. A trochę został kolega w pułapce, ale miejmy nadzieję, że mu się uda z tego wyjść zwycięsko. Tego inżyniera sobie rozwal, bo on będzie podchodził. No, wiedziałem, że tak się skończy. Został jeden. Dwóch na dwóch zostało chyba, z tego co widzę. No, został chyba tylko duch jeszcze. Tylko gdzie on uciekł? Tam z prawej jest chyba.
Dawać, dawać panowie, uda się wam, uda się wam, bo chciałbym jeszcze dograć do końca ten. Tak jest, great job! Jak to się mówi. Dobra. Została mi nie jedna rakieta, jedno, jeden pakiet uzupełniający zdrowie i tarczę. Oj, teraz będzie ciężko. Bardzo nie lubię z Cerberusem grać, wgrywając dane. Są strasznie upierdliwi. Dobra. Grajmy te dane jak najszybciej, trzeba się ich pozbyć. Udało mi się ducha zatrzymać. Aj, musiał się przewrócić. Tutaj z lewej nas nie atakuje. Na szczęście na razie nikt. O, kolejny, kolejny atlas. Tu będą ze trzy spokojnie, jak nie cztery. Na złocie raz grałem, gdzie zaatakowało nas sześciu atlasów. I to była fala dopiero gdzieś z trzecia może. Te duchy trzeba zatrzymywać. One jak podejdą, to jest bardzo niebezpiecznie. Przydał mi się granat. O właśnie. Teraz leci z drugiej strony. No, udało się zhakować to. Dlatego teraz trzeba, można się troszkę rozdzielić. Bardzo mi się to podoba, bo czas, nie to. Czasem tak bywa, że niestety, ale że członkowie drużyny nie, nie zwracają uwagi na przykład właśnie na to wgrywanie danych, latają po całej, po całej y, mapie. O, teraz, tak jak mówiłem, są jest trzech, trzech atlasów. Nie wiem, czy on tutaj padł tutaj. Dobra, tutaj jest kolega, to go podniesie. No co mi tam? Nie. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że... Nie. Rozstawił skubaniec tą, tą wieżyczkę. Muszę zabrać amunicję. Dobra, tutaj kolega nam padł. Wszyscy, cała trójka padła.
Nie tak to miałem zrobić. Nie mam już mediżelu? Nie, bez przesady. Nie, przecież miałem mediżele jeszcze, czy wykorzystałem, ale żem spieprzył, przeze mnie przegraliśmy tą mapę. Kurde, sorry guys. Ale żem to spierdzielił. Dobra, dziękuję wam serdecznie za uwagę, za oglądanie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. To był, to była Asari Szturmowiec. No niestety nie udało się. Padliśmy na dziesiątej fali. Bardzo blisko było do końca. Niestety nie udało się. Z mojej winy. Biorę winę na klatę. Naprawdę, żem to spierdzielił to totalnie. Dobra, ja wam na razie dziękuję za uwagę. Do, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Bye!